A ja ostatnio dosyć często trafiam na przekonanie, że jak nic nie robię, to nic nie jest robione. Robienie w rozumieniu medytuję, chodzę na kursy, pracuję z podświadomością. To wtedy wszystko się dzieje. Ale kiedy zmywam podłogę, gotuję obiad, robię pranie, to się nic we mnie nie dzieje. Często sportowcy podkreślają, że najlepszy moment budowania mięśni nie jest podczas ćwiczeń, ale regeneracji i odpoczynku. Tak samo, gdy gotujesz zupę i cały czas trzymasz ją na ogniu, nie jesteś w stanie sprawdzić smaku. Jesteś? Czy wtedy, kiedy zdejmiesz ją z ognia, dasz jej odpocząć, przeniknąć się smaką i wtedy wiesz, co możesz do, do niej jeszcze dodać. I to samo jest z tobą. W momencie, kiedy masz przekonanie, że kiedy robisz, tylko kiedy robisz, jest robione, to jesteś w głowie, a nie w ciele. Jesteś w presji, a nie w spokoju. Więc teraz od ciebie zależy, jak jutro zaczniesz dzień.